W Codzienniku Artystycznym zaproszenie na wystawę Utracone, Odzyskane, której ToTuart jest dumnym współorganizatorem, a która przypomina o stratach polskiego muzealnictwa i kultury poniesionych w czasie drugiej wojny światowej w wyniku zniszczeń i rabunku. Polskie kolekcje publiczne, prywatne i kościelne utraciły wtedy ponad pół miliona obiektów. Baza strat wojennych prowadzona na bieżąco przez Ministerstwo Kultury zawiera obecnie niemal siedemdziesiąt tysięcy wpisów. Choć losy wielu zaginionych obiektów pozostają nieznane, udało się odzyskać siedemset pojedynczych dzieł sztuki. Na wystawie możemy oglądać między innymi Damę w pawich piórach Teodora Axentowicza, Opłakiwanie Chrystusa z warsztatu Lucasa Cranacha starszego, Madonnę z Dzieciątkiem przypisywaną Alessandro Turchiemu, odnalezioną w Japonii, cenną aplikę, świecznik ścienny z cyzelowanego i złoconego brązu z wizerunkiem Meduzy, należącą do wyposażenia Pałacu na Wyspie w Muzeum Łazienki Królewskie w Warszawie.